Czy msza pogrzebowa liczy się jako niedzielna? Wyjaśnienie prawa kościelnego. Czy zdarzyło Ci się kiedyś uczestniczyć w pogrzebie w niedzielę i zastanawiać się, czy ta msza święta spełnia obowiązek niedzielny? To pytanie, które nurtuje wielu katolików, a odpowiedź jest jednoznaczna i oparta na konkretnych przepisach. Zostańcie ze mną, aby poznać jasne stanowisko Kościoła. Pogrzeby w niedzielę odbywają się stosunkowo rzadko, jednak powodem nie są zakazy doktrynalne. Chodzi głównie o względy praktyczne i logistyczne. Niedziela to dzień, w którym parafie mają już ustalony, napięty harmonogram mszy dla wiernych. Zorganizowanie dodatkowej, długiej ceremonii pogrzebowej jest po prostu dużym wyzwaniem. Co więc mówią przepisy? Instrukcja Episkopatu Polski jasno określa, że jeżeli pogrzeb odbywa się w niedzielę, to używa się formularza mszalnego z tej właśnie niedzieli. Dotyczy to zarówno niedziel w okresie zwykłym, jak i w okresach specjalnych, jak Adwent czy Wielki Post. Co to dla nas oznacza w praktyce? Mówiąc najprościej, osoba, która uczestniczy w mszy pogrzebowej w niedzielę, jednocześnie wypełnia swój obowiązek niedzielnego uczestnictwa w Eucharystii. Nie trzeba iść na drugą zwykłą mszę. A co z pogrzebem w sobotę wieczorem? Tutaj zasada jest identyczna. Zgodnie z kodeksem prawa kanonicznego, udział we mszy świętej wieczorem dnia poprzedzającego święto nakazane, a więc w sobotę, również czyni zadością obowiązkowi niedzielnemu. Dlatego msza pogrzebowa w sobotni wieczór jest traktowana na równi z mszą niedzielną. Podsumowując, odpowiedź jest prosta. Tak, uczestnictwo w mszy pogrzebowej zarówno w niedzielę, jak i w sobotę wieczorem w pełni zwalnia nas z obowiązku pójścia na inną mszę niedzielną. Czy ta informacja była dla Ciebie pomocna? A może masz inne pytania dotyczące praktyk i zasad Kościoła? Daj znać w komentarzu i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych wyjaśnień.